Cześć, zapraszam na recenzję tabletu Huawei MediaPad S7-301U. W końcu po 2 tygodniach udało mi się nagrać to, co myślę o tym urządzeniu, więc zapraszam. Na początku chciałbym zacząć od komfortu pracy na tym urządzeniu. Jeżeli chodzi o przeglądanie stron, działa to w pełni płynnie, jednak wadą otoczki tej dużej, która jest wokół ekranu, jest to, że nie jesteśmy w stanie zbyt dobrze pisać na klawiaturze. Spójrzcie, palce niestety nie dosięgają do końca i tu jest to moim zdaniem problematyczne, więc otoczka powinna być mniejsza w tym wypadku, ale już jak obrócimy urządzonko, to pisze się na nim bardzo wygodnie i można bardzo fajnie obsługiwać urządzenie. Otwórzmy sobie pierwszą lepszą stronę. Dajmy na to Onet. Onet, jak widzicie, pojawia się nam w pełnej wersji, czyli niemobilnej, nieprzystosowanej pod urządzenia systemu Android. W górę otwierają się poszczególne karty, które otwieramy, więc co ułatwia nam zarządzanie naszymi stronami, które w danym momencie przeglądamy. Co jest według mnie bardzo dobrym rozwiązaniem i dzięki temu możemy w zupełności czytać nasze książki czy tam strony. Standardowo w urządzeniu mam zainstalowaną aplikację Aldiko, czyli aplikację do czytania książek. Pokażę Wam, jak to wygląda na tym urządzeniu. Moim zdaniem czytanie książek na nim jest w pełni fajne i spokojnie możemy to robić bez zmęczenia naszych oczu. Tekst jest wyraźny. Niestety w tej aplikacji nie możemy powiększyć za pomocą normalnego, ale możemy sobie zmienić tryb na nocny, przez co w ciągu dnia możemy czytać w pełnym słońcu. Fajna opcja. Ale to również można zainstalować na innych urządzeniach z systemem Android. Standardowo na urządzeniu zainstalowana jest gra firmy Gameloft. Jest to Asphalt. Po włączeniu sieci Wi-Fi możemy ściągnąć sobie pełną wersję. Pokażę Wam, jak to wygląda. Moim zdaniem nie działa to zbyt płynnie, jednak grać się da. Jak również chcę pokazać Wam też inne gierki, które tutaj zainstalowałem, które według mnie warto zobaczyć. Widzicie, czas włączenia tej gry nie jest zbyt długi, jednak sama gra według mnie przynajmniej nie działa zbyt płynnie. Poczekamy chwilę, aż się załaduje.
No,
Yeah, it's the Bahamas, but this ain't
jak widzicie, widać lekkie lagi, ale to jest do przeżycia.
2, 1, go!
To by było na tyle, jeśli chodzi o tą grę. Da się grać, nie ma żadnych przeciwwskazań moim zdaniem, jeśli o to chodzi. Kolejną grą, jaką chciałem wam pokazać na tym urządzeniu, jest dość modny teraz Subway Surfers. Sam jestem poniekąd uzależniony od tej gry, ale zobaczcie, jak działa ona na tym urządzeniu. Według mnie też się da grać, no ale nie jest to zbyt płynne. Niestety, według mnie trochę brakuje tej pamięci w tym urządzeniu. Zwiększona pamięć w zupełności wystarczyłaby, bo procesor dwurdzeniowy o taktowaniu 1,2 GHz pozwala nam na płynną pracę, ale jeżeli chodzi o tego rodzaju przyjemności, no to nie jest to urządzenie kierowane pod graczy. Jak wiecie, urządzenie posiada dwie kamery, a więc możemy robić zdjęcia naszym notatkom, bo przede wszystkim do tego stosowane jest tego typu urządzenie. Tu możecie mnie zobaczyć gdzieś podczas nagrywania lub zmienić kamerę na tylnią. Niestety nie posiada flasha, przez co jakość tych zdjęć nie jest do końca tak dobra, ale w zupełności wystarcza do robienia naszych notatek. Więc przedstawię Wam tutaj parę zdjęć z przedniej, jak i tylnej kamerki. Jeżeli chodzi o odtwarzanie filmów, na YouTubie odtwarzane są filmy w jakości HD. Jednak filmy, które wrzuciłem ja do testów, jeden wrzuciłem w wersji 480p, nie mają zbyt dobrej jakości, spójrzcie. Widać dosłownie rzecz biorąc pikselozę na przedstawionym przeze mnie filmie,
Taking a class at the Pasadena Community College.
czego nie powinno tutaj mieć miejsca. Dla porównania film w normalnej wersji w AVI tak samo nie jest zbyt piękny, no ale da się oglądać. Siedząc w autobusie w zupełności nam, moim zdaniem, taka opcja wystarczy.
Jeżeli chodzi o czas pracy tabletu, no to u mnie wytrzymywał on około 12 godzin, w tym około 4 godzin pracy, czyli przeglądania stron, wysłania maili, przeglądania Facebooka, jak również oglądania filmów na YouTubie, parę godzin stanu czuwania, no i to składało się na przynajmniej raz dziennie musiałem go ładować. Według mnie dobry rezultat. Jeżeli miałby leżeć, no to na pewno wytrzymałby około 3 dni bez najmniejszego problemu. Ja jednak z niego korzystałem cały czas. Jeżeli chodzi o zalety tego urządzenia, no największą zaletą tego urządzenia jest jego wykonanie. Bardzo dobrze spasowane elementy, nic tu nie może trzeszczeć, skrzypieć. Aluminiowa obudowa powoduje, że urządzenie jest naprawdę eleganckie i może się podobać moim zdaniem każdemu. Kolejną zaletą jest oczywiście mod 3G, więc możemy zainstalować sobie w nim kartę i mieć mobilny internet gdzie chcemy i kiedy chcemy. To jest bardzo duży plus tego sprzętu. Minusy. No jeżeli chodzi o minusy, no nie ma ich zbyt wiele, a mianowicie ja uważam, że jest jeden. No, dwa. Pierwszy minus to są głośniki, które umieszczone w tym miejscu powodują, że podczas oglądania filmów zasłaniamy sobie nasz dźwięk, przez co musimy go trzymać w jakiś taki dziwny chiński sposób, co powoduje, że ręka się męczy, ale spójrzcie tylko. Włączymy film od Rocka. Może zobaczycie. Trzymając go w ten sposób, zagłuszam dźwięk płynący. Musiałem go trzymać jedną ręką, a jest on dość ciężki, więc to jest minus. No i drugim minusem jest to troszkę przestarzały system Android, mianowicie 3.2. Oczywiście jest możliwość wrzucenia najnowszego systemu, ale ja niestety mam go tylko do testu, więc nie będę tego robił. Podsumowując, to Huawei bardzo mocno mnie zaskoczył w pozytywnym tego słowa znaczeniu, jego wykonanie oraz to, jak świetnie działa w internecie. To świadczy o wysokiej jakości tego urządzenia, jak również jego cena też świadczy o tym, że jest wysokiej jakości. Jednak za te pieniądze możemy już pokusić się o coś mocniejszego, z większą ilością pamięci RAM. Co jednak jest największą wadą tego urządzenia? No niestety brak dostępności tego sprzętu w Polsce dyskwalifikuje go na naszym rynku. Ale świetnie się z niego korzystało i z chęcią poleciłbym go każdemu, gdyby cena była paręset złotych niższa. To tyle.